Tutaj między innymi miało miejsce parę wydarzeń takich historycznych. Pani historykiem jest, to pani wie. Słyszała pani o Republice Ostrowskiej?
A co z Republiką Ostrowską?
No, Republika Ostrowska to właściwie był pierwszy początek Powstania Wielkopolskiego. Zanim Powstanie Wielkopolskie wybuchło, to w Ostrowie już rządziła e, właściwie miejscowa ludność wspólnie z Radą Żołnierską garnizonu. No i właściwie tutaj się to zaczęło.
A pielęgnujecie Państwo taką pamięć historyczną w Ostrów?
E, tak, odbywają się od czasu do czasu, nie co roku, ale odbywają się e, rajdy szlakiem takich ważnych wydarzeń Republiki Ostrowskiej, ponieważ to,
Przejdziemy się.
Tak, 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 tak.
to nie był tylko Ostrów sam, ale również Przygodzice, Wysocko. Tam by miały miejsce różne wydarzenia, czasami również tragiczne.